Okej, jestem z powrotem już po telefonie. E, trzecia część teraz, ta, ta druga była <laughs> paranastosekundowa tak naprawdę. Czepiliśmy się tego medyka, biedaka. Eee, a tutaj nam się coś kroi. Kroi nam się, no niezły rush. Eee, ten eee, transporter. Jak widzimy, prawą stroną sobie śmiga i zmierza prosto w stronę bazy. Eee, z, tutaj z, z lewej strony Mordo e, zadania z, e, odciążające, odciągające przeciwnika, a, a z prawej strony idzie no jakaś, jakaś ciekawa akcja, coś tutaj na pewno się będzie działo. E, pewnie demosy są zrobione. E, już może puśćmy tą powtórkę. Nagrywamy, nagrywamy. E, demosy pewnie są, więc mamy bardzo dużo amunicji. Przydałby się e, zrobienie quada tego upgrade'u, ale e, no może nie chcę stracić e, sto amunicji, bo to jest bardzo niebezpieczna taka e, wycieczka do bazy wroga. Więc tutaj e, już reakcja od razu jest Audemeda e, tym pakiem, ale no jest demos założony jeden. E, tutaj tym transporterem e, próbuję uniemożliwić, no ładna, ładna gra. E, tak czy nie? Czy, czy po prostu... Okej, jednak, jednak chyba nie. Mógłby tu próbować e, e, z tych, tych inżynierów e, przycisnąć i może nie daliby rady założyć, ale no nie udało mu się. Założone oba. Z tej strony co mamy? E, snajper trochę robi i, i ci e, uciekają. Oba poszły. E, dwa budynki rozwalone. E, teraz mamy tutaj... Uff, właśnie. Krótki żywot jest e, kłada w bazie. E, poszło. O! <laughs> Dobra, same, same zdziwienia. E, z, przy zielonej e, osłonie tutaj strzelcy z, łatwo wystrzelają tych wolków. Dwie jednostki, chyba że się cofnie za, za budynek, da radę. E, medyk idzie, powinien w medyka strzelać. Tak samo te dwa, e, ci dwa inżynierowie też, e, też na pewno swoje e, tu strzelają. Schowa się do budynku, na szczęście przy trzech. E, dobra, reinforce ten wystarczył. Jedni inżynierowie straceni e, i ten transporter, ale nie ma żadnego problemu. M osiem teraz mm, trochę tutaj mu nabroił. E, rozwalił też tego e, half tracka. Mordo, Arta idzie. O, właśnie. Tutaj z e, snajperem e, sobie zrobił spo, spottera.
E, bez żadnej jednostki, czyli jakiś snajper musi być i tutaj Audemed powinien mocno parę kółek zrobić, żeby tego snajpera wykryć, bo po prostu musi tam być. I teraz przyciśnięcie na pewno będzie tym, tym Amate'em. Na razie tylko z fartuchami, ale jest pak blisko i e, Mordo będzie musiał się cofać. No, akcja ładna wyszła. E, trochę, trochę zniszczył. E, jednych Volksów też, e, też rozwalił. No, myślę, że warto było nawet przy stracie tego transportera. Trochę namieszał i, i gra przez to ciekawsza też jest, ale tutaj T trzy jest e, budowane i o, snajper w niebezpieczeństwie. Tutaj ten bank, bike się przydaje. Bardzo przydatna jednostka. No, no i ładnie jest zasekurowany przez tego Amate'a. E, i nie mógł już go gonić, więc snajper ładnie e, może swobodnie uciec do bazy. Kolejna jednostka, kolejny transporter. Zobaczymy, czy, czy to quad, czyli defensywna gra, czy, czy może jednak e, kolejny raz się do bazy wybierzemy. E, no, stracił, stracił dość dużo e, Audemed. Tutaj powinna Puma wyjechać, bo jednak na tego Amate'a jeden, jeden pak i e, Volksi z Panzerfaustem powinni wystarczyć. E, tutaj z, mm, robi salvage tymi pionierami, więc e, no, zawsze, zawsze jakiś plus jest dla e, zaraszowanego Wera, że a nie, jednak sztuk, e, że jeżeli coś rozwalimy przeciwnikowi, to zawsze ta amunicja zostanie i będzie ją zebrać można. Dobra, mamy sztuga. Tutaj e, Stormsi. Tak naprawdę z M P czterdzieści cztery by się przydali na tego snajpera. E, myślę, że nie ma potrzeby, żeby robić e, na nich Shreka. O właśnie, M P czterdzieści cztery e, jest upgrade'ik i będzie próbował czyścić tego, e, tego snajpera, który gdzieś tam, gdzieś tam jest. Teraz mamy, czyli, czyli w, będziemy się wybierać do, do bazy pewnie kolejny raz. Nie, nie, nie widzę tutaj upgrade'u do, do quada. Nie ma też amunicji. Może teraz.
Będzie mógł wysiąść. Ale myślę, że tak defensywnie e, Mordo nie będzie grał. No w tym momencie jednak przydałby się ten e, lazaret, bo mimo wszystko tutaj nie są, nie są do końca e, te jednostki w pełnym zdrowiu i już na tym etapie e, taki, taki budynek jest przydatny, szczególnie, że, że ma e, i benzynę, i tutaj manpower. To by się przydało. Tutaj sztormsi próbują, pewnie zaraz rzucą wiązkę granatów e, na tych strzelców e, nieświadomych niczego, że, że tam jest taka niespodzianka, się szykuje. To trzeba uciekać szybko, bo zaraz snajper wykończy tych inżynierów. Tak samo trzeba z... O właśnie. Nie no, ale tak się, tak się tego nie robi. Powinien rzucić granat i natychmiast nawet shift klikiem e, ruszyć do przodu, e, bo po wybuchu tego granatu trochę jeden, dwóch gości by zostało i, i wtedy by bez żadnego problemu wyczyścił, a tak chyba po prostu poszedł e, z M P czterdzieści cztery jednym, e, czy, czy nawet dwoma e, do przodu i no Mordo dał radę uciec. Tutaj znowu Bike próbował e, wyszukać tego snajpera, a Mate znowu przyszedł w sukurs i e, uratował go.
Krauts are going after our point.
O, i mamy artę na tutaj chyba tak pół na, te, na, na bunkier i pół na T trzy. Nie wiem, czy to dobry pomysł, trzeba było się jedną rzeczą zająć, na przykład na T trzy wrzucić i e, flamerami, czy nawet flamerami myślę, żeby wystarczyło e, z, z, puścić jedno, dwie. A, wystarczyło, okej, dobra, czyli centralnie poszło tutaj, dobra.
Losing ground out there.
E, czyli ładnie Mordo. Jednak zrobił tak jak, tak jak myślałem. I z, e, on ma Howie poszedł, żeby na wszelki wypadek plus, e, tutaj T trzy zniszczyć na, na sto procent plus ten bunkier. E, mamy dwa kolej, drugiego sztuga, więc już e, dwa na polu. No, może da radę, może da radę. Pak w drugą stronę zupełnie odwrócony, ale będzie tu kółeczko robił i nie, no sztugi wrócą i...
Enemy unit down.
O! No niestety. Nie udało się chociaż tego snajpera e, ubić. Strata flamera. Tutaj idzie cała armia z e, M P czterdzieści cztery. Stormsy.
I no, tym razem nie udało się aż tak dobrze, te trzy zniszczone, ale e, jednak mimo wszystko nie było, nie było warto. Tak, A T guny się przydadzą. Właśnie tutaj Mordo robi. E, ładnie się Mordo zabezpiecza przed jakimś rushem na, na, na bazę, na, na, na Tohowi. Postawieniem tutaj jednej miny. Przydałaby się ze dwie, na przykład tutaj i jeszcze no tutaj, żeby z tej strony i, i z tej strony e, przed jakimiś e, pojazdami, czy pumą, czy sztugiem e, się uchronić. Czy nawet szturmsami, którzy by tutaj próbowali podejść, prawda, z tej strony, tędy naokoło, czy, czy, czy nawet tędy. Eee, tutaj... Eee. <laughs> Mordo po prostu jakby maphaka miał i, i, i po drodze chyba do, do bazy z, wykrył tych, tych sztormsów, którzy nie mają żadnego Shreka i no niestety muszą uciekać, bo w, dostają w tyłu mocno i nie ma sensu, żeby ich tam trzymać. Mamy po stronie Mordo y, y, Rangersów, upgrade y, zaraz powinien być Thompsonów. I, i tu to jest Audem Cygania, mate'em dwoma sztugami. No ale za bardzo nie ma wyboru, no. Sztuki są dobre, ale niestety defensywnie i w jednym miejscu przy, przy kontrowaniu jakiegoś ataku yy, takim centralnym przeciwnika. Natomiast jeżeli tutaj taki harassment Mordo uprawia, no to jest trudno. Mobilność jest po stronie Mordo i, i próbuje to wykorzystać. E, W dwa na, na piechotę, W jeden na te jednostki wsparcia. E, Więc no trochę okrzepł Wehrmacht. Ma te dwa sztugi, ma paka, snajpera, dwa karabiny, dwa, e, dwa sztormsy z M P czterdzieści cztery, więc no nie, nie jest za dobrze dla, dla Mordo, mimo tego, że ma, ma to Howie, no to sto pięć i tutaj karabin snajpera swojego, ale no nie jest, nie jest dobrze. Tutaj mamy bunkier nie medyczny, ale y, ten naprawczy, więc, y, więc w razie czego może, może się wycofać y, tymi dwoma sztugami w tą stronę i, i je naprawić, więc y, dobre, dobre tutaj wyjście, dobry ruch ze strony Audemeda. No w tym momencie tak mamy dwieście dwadzieścia manpowera, trochę nie, no nie ma za dużo, jednak jeden A T gun by się przydał, żeby e, nie tylko tą, ale też i tą stronę e, przykryć.
Ja bym jednak mimo wszystko próbował e, prawą stronę zabezpieczyć i, i, i tutaj w, w tą stronę przez, przez jakiś czas wypchnąć Wehrmacht, e, żeby osłonić te dwa V P, bo, bo, bo tutaj no jednak trochę się rozmienia na drobne. I, i, i tutaj jednak jest Wehrmacht silniejszy po tej stronie niż po tamtej, nawet przy bazie, więc no ale no Mordo próbuje mimo wszystko. Więc jaki mamy czas? dziesięć sekund. No, co za wyczucie. I idzie arta. Ładnie, więc... O właśnie, zero osiem minutnik. Więc za chwilę będziemy kończyli. O, jest snajper, counter jest? Nie. Nie da rady, za, za mało czasu. I tutaj mamy dwóch sztormców. Bez, bez kamo idą. <laughs> Teraz się schowali, ale to nic nie da. Yy, idą po prostu na pałę do przodu. Yy, dobra, Suppressive Fire. Mordow yy, na jednych i na drugich powinien też przycisnął. Yy, ładnie są przy ziemi. Granat. Yy, no super, super jest. Yy, ominął go i, i teraz zmusił tych do ucieczki. Na tych koncentruje. Myślę, że da radę, nie będzie musiał, a tymi będzie musiał uciekać, albo się przynajmniej tutaj w tą stronę wycofać. I... Dobra, dobra. Uff. I nawet poszli, no. Czyli ładnie, to jest yy, dobra, dobra zagrywka ze strony Mordo i, yy, i dla niego ważny punkt. Ok, na razie kończę.